Czy zastanawiasz się, czy będziesz miała pracę za trzy miesiące? Codzienne koszty stale rosną, ale twoja pensja się nie zmienia? Jeśli odpowiedziałaś tak na którekolwiek z tych pytań, prawdopodobnie jesteś w niewłaściwym miejscu. W Atenie mamy dla ciebie rozwiązanie. Świetna kariera to coś więcej niż tylko wypłata. To społeczność i poczucie przynależności. Nasze unikalne, zorientowane na społeczność podejście nagradza Cię za wprowadzanie innych opiekunów do zespołu, co wzmacnia nas wszystkich. Regularnie podnosimy płace. Tylko w zeszłym roku podnieśliśmy je trzykrotnie. Inflacja rośnie, podobnie jak Twoje potrzeby, dlatego regularnie i częściej niż raz w roku podnosimy płace wszystkich opiekunów. Z nami nie musisz martwić się o bezpieczeństwo zatrudnienia. Z Ateną masz do dyspozycji setki ofert pracy, więc zawsze masz w czym wybierać. Jesteś gotowa na karierę, która oferuje stabilność, poczucie przynależności i realny wzrost płacy? Zadzwoń do nas już dziś.